Jesteśmy właśnie po premierze najnowszych sprzętów Apple, no i to są nasze emocje. A tak naprawdę, powiedz mi naprawdę, co o tym sądzisz?
Wow! Tak, teoretycznie było to, czego się spodziewaliśmy, ale jednak było kilka nowości, o których Apple nie wspominało w przeciekach, to znaczy nie wyciekły z Cupertino przed premierą.
Mamy tutaj taką atrapę, która przypomina iPhone'a i jak widać kolor niebieski jednak się sprawdził i zgadza się również nowy układ, ale co się nie zgadza, to się nie zgadza mniej więcej troszeczkę ten action button.
Się zgadza, to prawda. Aparatu. Nie.
Przepraszam.
No właśnie, to jest to, co się zmieniło względem przecieków. Się nie nazywa to Capture Button, tylko Camera Controls. I okazuje się, że nie tylko jest nowy przycisk pojemnościowy, przycisk w zasadzie taka płytka dotykowa, którą możemy sterować, za pomocą której możemy sterować funkcjami aparatu. No właśnie, nie tylko robić zdjęcia, nie tylko przybliżać, ale również jest cały nowy applet, na którym można wybierać różne funkcje aparatu, jak na przykład filtry na zdjęciach, czy w zasadzie style fotograficzne, ale w zasadzie to są tak naprawdę filtry.
Dokładnie. Pytanie, czy to w ogóle będzie wykorzystywane, czy ludzie rzeczywiście chcą już podczas robienia ustalić styl, czy wolą rzeczywiście później obróbkę. Wydaje mi się, było to.
Było to już przecież, bo przecież w którymś iPhone'ie też wprowadzili te style i chyba ludzie z tego nie korzystali. Nie wiem, możecie dać znać w komentarzu.
Nie wiem. Wydaje mi się, że mimo wszystko to może być ciekawe dla osób, które nie chcą później marnować czasu na obróbkę, tylko chcą od razu zrobić zdjęcie i mieć je gotowe. Także moim zdaniem ma to jakiś sens. Oprócz nowej wyspy zostały zaprezentowane nowe aparaty. Okazuje się, że teraz mamy na przykład obiektyw ultraszerokokątny, który ma możliwość robienia zdjęć makro.
Czyli to, co mieliśmy w iPhone'ach Pro już od dobrych 4 lat.
Dokładnie, czyli tak naprawdę mamy tutaj nieco rozwinięte funkcje, jeżeli chodzi o iPhone'a 16.
Apple było łaskawe.
Apple, dokładnie, dostaliśmy coś takiego. Natomiast pytanie, ile rzeczywiście ludzie korzystają z tej funkcji makro, czy jest to bardzo przydatne?
Mnie denerwuje.
Ciebie denerwuje, rozumiem.
Tak, wyłączam ją, bo ona się automatycznie włącza.
Okej, no właśnie, ale gdy mówimy tutaj również o kamerach, myślę, że warto wspomnieć, że w nowych aparatach w iPhone 16 Pro i w Pro Max mamy funkcję 4K 120.
Z slow motion tak zwane, 4K 120 zwolnione tempo.
To znaczy tak naprawdę on potrafi nagrywać w 4K 120, a to czy zwolnimy, czy nie, no to już jest nasza kwestia.
Aha, czyli to nie jest tryb zwolnione tempo, tylko normalny tryb.
Tak, to jest normalny tryb, przynajmniej z tego co zrozumiałem, dlatego moim zdaniem jest to bardzo ciekawa rzecz, ponieważ wtedy, zobacz, możemy nagrać na przykład sobie jakąś przebitkę, albo możemy nagrać, ja ostatnio nagrywałem ujęcia samochodów i na przykład jeżeli bym nagrał w 120 klatkach, mógłbym później ładniej spowolnić, te ujęcia byłyby bardziej filmowe.
Zwolnić.
Ale dobra, w takim razie, jeżeli jesteśmy już przy nowych telefonach, czy przy nowych szesnastkach, czy przy nowych 16 Pro i Pro Max, no to kolory. Słuchaj, co sądzisz o kolorach?
Kolory.
Który ci się najbardziej spodobał?
Mamy ultramaryna, <laughs> ultramarynarz albo grażyna.
Tak, ultramaryna. Czyli to jest ten flagowy, który był najczęściej pokazywany.
Czyli znowu wracamy do niebieskiego. Potem mamy kolor berylowa zieleń. Ciekawa bardzo nazwa. Potem mamy kolor normalny, różowy, biały i czarny. Takie są kolory iPhone'a 16.
Dokładnie. A jeżeli chodzi o 16 Pro, no to tutaj mamy kolory już nieco bardziej Pro.
Tak.
Mamy tutaj tytanowe wykończenie.
tych telefonów.
Tak.
Mamy tutaj kolor, mamy <laughs> dokładnie, powiększyły się te telefony.
Większą wielkość. <laughs>
Teraz mamy 6,9 cala i 6,3 cala, jeżeli chodzi o iPhony Pro i Pro Max.
6,9 cala.
I teraz mamy przede wszystkim kolor pustynny.
Tytan pustynny.
Kolor tytan pustynny. Moim zdaniem on naprawdę robi wrażenie. Natomiast mamy również kolory nieco bardziej stonowane, które już są takie bardziej klasyczne, także zdecydowanie tutaj chyba
Tytan naturalny, tytan biały i tytan czarny. A ten tytan pustynny to jest takie brudne złoto.
dokładnie brudne złoto i ono chyba będzie hitem, coś czuję. A ty co uważasz o tym?
No, ja wszyscy chcieli, czekali na iPhone'a złotego, więc myślę, że w Dubaju to będzie hit na pewno.
Podobno mamy lepsze baterie. Pytanie, czy to chodzi o to, że mamy lepszą optymalizację procesora, czy rzeczywiście baterie są większe, czy większy telefon.
Czy większy telefon.
Natomiast lepsze baterie mają być zarówno w 16, jak i 16 Pro i 16 Pro Max. Natomiast co ciekawe, mamy również obsługę Wi-Fi 7, to dla tych, którzy mają już taki router i chcą rzeczywiście używać czegoś takiego.
I jedna rzecz się nie potwierdziła, którą mówiłeś, że będzie iPhone 2-terabajtowy, a jednak jest tylko 1-terabajtowy.
Oczywiście, no właśnie,
Tylko, a może aż nie wiadomo, czy ktoś w ogóle używa takiej pamięci w telefonie.
dokładnie. Dokładnie. Czemu mówisz w taki dziwny sposób?
A nie, tak jakoś mi się...
<laughs> Tak.
Wszedłem, bo tak ta konferencja była prowadzona i mi aż weszło tak trochę w krew, a nawet w struny głosowe.
Rozumiem. Rozumiem. Mamy również tutaj Ceramic Shield nowe, czyli pytanie, czy teraz będzie ten telefon bardziej odporny na upadki, czy on będzie bardziej odporny na zarysowania. No i to jest niestety
No właśnie, pytanie, bo niestety iPhone 15 Pro, którego ja tutaj mam, jest dość mocno porysowany, mimo że też ma Ceramic Shield na pokładzie.
15 Pro Max również. Także no niestety.
Ale podobno ten nowy Ceramic Shield to jest taka powłoka, która chroni ekran jakby domyślnie w iPhone'ie i jest tutaj druga wersja tego Ceramic Shield i uwaga, on ma być 50%, no i właśnie, po angielsku nie powiedzieli tougher, czyli można powiedzieć twardszy niż poprzednia generacja. No ale co to znaczy, że będzie twardszy? Właśnie.
Zobaczymy. Natomiast ciekawostka, której nie wiem, czy zauważyłeś, ale podczas prezentacji padło coś takiego, że telefoto pięciokrotne będzie na obu modelach. Czyli z tego, co rozumiem, 15 Pro i 15 Pro Max będą miały pięciokrotne zbliżenie.
I mniejszy, i większy. To może dlatego powiększyli tego mniejszego 15 Pro do 6,3 cala, a tamten drugi większy jest jeszcze większy.
Dokładnie. Być może. Podczas prezentacji też była mowa o tym, że oba telefony będą mogły robić zdjęcia, jak i filmy spatial, czyli takie przestrzenne, tak? Natomiast, no właśnie, spatial photos.
iPhone 16 również będzie miał tryb Spatial, nawet jest specjalny taki ten do przesuwania tryb w aplikacji aparatu.
Właśnie, no właśnie, czyli co? Czyli teraz mamy coraz większą promocję Apple Vision Pro, tak naprawdę, w związku z premierą nowych iPhone'ów.
Tak. Ale w ogóle nie było chyba ani słowa o Apple Vision Pro.
Było coś tam, że jest to fajne w zasadzie, ale nie ma nic nowego, jeżeli...
No. Takiego większej wzmianki nie było.
Tak, nie ma nic nowego, jeżeli chodzi o Apple Vision Pro. Natomiast mieliśmy dużo wzmianek na temat Apple Intelligence i oczywiście jest to funkcja, o której dowiedzieliśmy się, że w tym roku będzie ona dostępna głównie w Stanach, a w przyszłym roku być może zacznie trafiać do użytkowników w Europie. Było coś takiego, że w przyszłym roku w Europie, między innymi w Hiszpanii czy we Francji, będzie dostępna ta funkcja. No oczywiście, czy w Polsce będzie dostępna, tego nie wiadomo.
Na ten moment nie wiadomo. A raczej nie będzie, przynajmniej na razie.
Natomiast być może zmiana regionu tutaj pomoże. W tym momencie ja korzystałem z bety, która tutaj pokazywała nieco skrócone funkcje tego Apple Intelligence. Działa to jako tako w tym momencie. Natomiast no, powiem szczerze, nie mogę się doczekać, jak rzeczywiście to będzie działało już na pełnych obrotach. Natomiast no, cały czas warto powiedzieć, że jednak będzie to w języku angielskim i będzie to dość mocno ograniczone jednak do regionów, do których Polska nie należy. Także to tyle, jeżeli chodzi o Apple Intelligence.
A szkoda.
Co prawda w ogóle była ciekawostka, w jednym momencie podczas prezentacji było pokazane ChatGPT. Także rzeczywiście prawdopodobnie jakieś tutaj współprace z ChatGPT nastąpiły. Natomiast
A na stronie Apple jest też ciekawy opis nowego chipu A18. To też jest zmiana, że nowy iPhone 16 prawdopodobnie również być może dlatego, żeby nagrywał to spatial video, które też wymaga większej mocy obliczeniowej, być może, będzie miał nowy procesor, który będzie z tej samej serii, który ma iPhone Pro i na stronie Apple'a można w ciekawy sposób porównać, że chip A18 jest super szybki i super bystry, jak pisze Apple, i można sobie wybrać listy i porównać z poprzednimi iPhone'ami jego prędkość.
dokładnie.
Więc nowy iPhone'owy chip A18, który jest w iPhone 16, jest szybszy o 60%, jeżeli chodzi o CPU od iPhone'a 12 i ma dwa razy szybsze GPU, a jeżeli chodzi na przykład w porównaniu do iPhone'a 14, to jest tylko 50% szybszy od iPhone'a 14, a jeżeli porównamy z iPhone'em 15, to jest tylko 30% szybszy. Albo aż.
Cokolwiek mówią te liczby, przekonamy się w praktyce, jak to będzie wyglądać. Mamy również nowe chłodzenia i z tego, co zrozumiałem, to nowe chłodzenie jest i w modelu zwykłym, i w modelu Pro.
Ale może ja w tym czasie opowiem o baterii, bo to też jest ciekawa sprawa, że Apple po raz pierwszy chyba na swojej stronie podaje waty, czyli robią to samo, co producenci smartfonów z Androidem. I uwaga, okazuje się, że iPhone'a naładujesz jeszcze szybciej bezprzewodowo, przyczepiając do niego nową ładowarkę MagSafe. Uzupełnianie poziomu baterii mocą nawet 25 watów przy użyciu zasilacza 30-watowego lub mocniejszego pozwala naładować ją do 50% w około 30 minut. I to jest ładowanie przewodowe. Akcesoria, czyli ładowarki, są oczywiście sprzedawane oddzielnie. Testy przeprowadzone przez Apple w sierpniu 2024 roku z przewodem o długości 2 metrów, zasilacz o mocy 30 W. Czyli krótko mówiąc, jeżeli chodzi o MagSafe, to jest to szybsze ładowanie, ale nie wiadomo z jaką mocą. Tutaj niestety nam tego nie podali, ale wiemy, że przy użyciu zasilacza 30-watowego mamy 25-watowe ładowanie, czyli takie jak mieliśmy w Samsungu 4 lata temu, a w smartfonach z Androidem innych to z 7 lat temu. I możemy naładować go do 50% w 30 minut, czyli to jest naprawdę bardzo wolne ładowanie. 27 godzin pracy na iPhone 16 Plus i 22 godziny na iPhone 16 i niedługo będzie nowy drugi sezon serialu Severance, który jest tutaj też promowany przy okazji tego laptopa. I teraz uwaga, tylko jeszcze jedno porównanie.
O!
iPhone 16 będzie działał do 2 godzin szybciej od iPhone'a 15.
Dłużej chyba.
Dłużej, tak. iPhone 16 będzie działał do 2 godzin szybciej od iPhone'a.
Dłużej.
iPhone 16 będzie działał do 2 godzin dłużej w porównaniu do iPhone'a 15, więc no nie jest jakaś to super różnica. Z kolei uwaga, iPhone 16 Plus będzie działał tylko o godzinę dłużej w porównaniu do iPhone'a 15 Plus, więc generalnie nie ma.
Dużych zmian nie ma, ale zobaczymy, jak to w praktyce będzie wyglądać.
Najważniejsza informacja jeszcze.
No.
Do 2030 roku. <laughs>
A, pomińmy to. Ale co ważne, była prezentacja również nowych zegarków.
Tak. Chcesz o tym mówić? Na pewno.
Chcę o tym mówić, ale jest to bardzo, bardzo skrótowo, ponieważ Apple Watch 10, seria 10 została zaprezentowana, która ma dość mocno kosmetyczne zmiany, praktycznie kosmetycznie.
Czy to jest ciekawe? Nie różni się w ogóle, a Apple stwierdziło, że różni się bardzo.
Tak, natomiast co ciekawe, jeżeli chodzi o Watcha Ultra, no to mamy tutaj cały czas Watcha Ultra 2, czyli jest to ten sam model, ale w nowym kolorze. No i w czarnym.
Czarnym.
No i ostatnia rzecz to są nowe słuchawki. Mamy słuchawki AirPods 4, które są w wersji bez ANC i w wersji z ANC. Także taka ciekawostka, można sobie wybrać, czy chcecie wersję z ANC, czy bez ANC. Moim zdaniem spoko, że dorzucili wersję ANC. Natomiast pytanie, czy rzeczywiście ktoś lubi słuchawki z gumkami, czy ktoś lubi słuchawki bez gumek.
I ciekawe, czy te słuchawki AirPods 4, które są w wersji bez ANC, faktycznie nie mają tego ANC na pokładzie, czy jest tylko ono wyłączone w oprogramowaniu, żeby kupić tę droższą wersję.
No o tym się prawdopodobnie dowiemy dopiero, gdy ktoś je rozbierze.
Tak.
Także ogólne emocje, ceny.
No a na koniec ceny. Nie powiedzieliśmy jeszcze o cenach i ogólne emocje dotyczą cen, że w końcu Apple zrobiło coś stosunkowo taniego.
No właśnie, ceny.
To jest naprawdę chyba jedna z pierwszych konferencji, gdzie możemy faktycznie powiedzieć, że Apple nie zaskoczyło cenami negatywnie, tylko pozytywnie i faktycznie trzeba tutaj przyznać, że wręcz można powiedzieć, Iż iPhone 16 praktycznie zbliża się już naprawdę wielkimi krokami do tego średniopółkowego progu startowego, bo zaczyna się jego cena od 3999 zł za wersję 128 GB. No niestety cały czas jest to ta wersja 128, ale jest to stosunkowo niska cena. Jest to niższa cena niż iPhone 15 się zaczynał, bo iPhone 15 się zaczynał od 2000, przepraszam, od 4299, czyli od 4300, w związku z czym cena startowa iPhone'a 16 jest w stosunku do premiery iPhone'a 15 o 300 zł niższa. Z kolei iPhone 16 Pro, jego cena startowa jest dokładnie taka sama jak 15 Pro, czyli 5299 zł.
No i co ciekawe, w iPhone'ie 16 mamy mega dużo rzeczy, które zostały wzięte na przykład z poprzedniej generacji Pro, czyli na przykład mamy Action Button, mamy makro, no i przede wszystkim mamy również nowy Camera Control.
Nowy
To nie jest Capture Button, tylko Camera Control, także
albo po polsku spust migawki optyczny z dodatkiem małej szczypty oprogramowania.
dokładnie. I moim zdaniem to jest naprawdę fajne, że w tym momencie mamy tę samą funkcjonalność, że nie jest tak jak w przypadku poprzedniego iPhone'a, że tutaj był jeszcze fizyczny przycisk wyciszania, tutaj był Action Button, a teraz mamy ujednolicone, dokładnie mamy ujednolicone, zarówno w tym iPhone'ie podstawowym, jak i w wersji Pro mamy już dostęp do Camera Control, więc to jest naprawdę spoko.
Zostały zrównane.
No i ta gdzieś różnica pomiędzy modelem Pro a modelem zwykłym nieco się zmniejszyła, co uważam.
Gdyby te 60 Hz jeszcze, to
Gdyby te 60 Hz, to być może nikt by nie kupował Pro.
Pro.
No, ale to takie.
A ty kupujesz iPhone'a 16?
No właśnie, daj znać w komentarzu.
Ale czy ty kupujesz?
A czy ja kupuję? Zobaczymy.
No ale kupiłbyś?
Kupiłbym.
Tak? Bo tanio sprzedam. Za 3999.
<laughs> W każdym razie kupiłbym tego niebieskiego i ja uważam, że naprawdę ten kolor bardzo meczuje tutaj z naszą kolorystyką technostrefową. Kolor technostrefowy, jakkolwiek opatentowany prawie że. W każdym razie uważam, że naprawdę była to ciekawa konferencja i zobaczymy, jak te telefony w naszych rękach już będą i jak się będą sprawdzać. Także dajcie znać koniecznie w komentarzu, co wy o tym sądzicie, jakie wy emocje mieliście po tej premierze. No i oczywiście co, widzimy się już w kolejnych materiałach, jak będziemy te telefony mieli w rękach.
Złoty zestaw, Apple Watch złoty i iPhone złoty. Już niedługo zobaczycie u nas. Dobranoc.